Dzień dobry. No tak, jest rano, dużo osób ma poranną chrypkę. Teraz pokażę, jak pozbyć się takiego dziwnego, porannego, jeszcze zaspanego brzmienia głosu, jak obudzić skutecznie głos i jak zrobić, żeby on brzmiał przez cały dzień dobrze, dźwięcznie, zdrowo, no i tak, jak chcemy, żeby brzmiał, bo też o to chodzi. Będą mi potrzebne dwa sprzęty. Tutaj mam wodę przegotowaną, zdatną do picia w temperaturze 55 stopni. I mam wodę kranówka, szersza słomeczka. To też będzie mi potrzebne, tego nie będę pić. Zaczniemy sobie najpierw od ćwiczeń na żuchwę. Mocno naciągamy. Szyja, usta, język. Ziewam. I jeszcze raz. Można się oczywiście też troszeczkę porozciągać. Czas na picie. Ciepła woda. Piję łyczek. <clears throat> Jeśli czuję potrzebę, lekko odchrząkuję. Słomka, woda. Biorę wdech i bąbelkuję. Dodaję do tego buczenie.
Przechodzimy dalej do mruczenia. Z machaniem szyją na boki. Hum. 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 Teraz czas na samogłoskę. A. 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 Mamy mimo mu. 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 Tak rozgrzewa się głos, budzi się go i pozbywa się tej porannej, paskudnej chrypki. Jeśli chcesz usłyszeć więcej porad dotyczących głosu, nie zapomnij mnie zaobserwować, bo na pewno będzie tutaj więcej ciekawych i wartościowych treści.